Krótkie słowo wstępne. Otwórzmy sobie <clears throat> drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, od 12 wersetu. Tak wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. Natomiast ludzie źli i oszuści będą coraz bardziej brnąć w zło. Sami błądząc, również innych będą wprowadzać w błąd. Ty jednak trwaj w tym, czego się nauczyłeś i o czym jesteś przekonany, wiedząc, od kogo się tego nauczyłeś, zwłaszcza że od dziecka znasz Pisma Święte, które mogą cię obdarzyć mądrością dla zbawienia przez wiarę w Chrystusa Jezusa. Całe Pismo natchnione jest przez Boga i pożyteczne do nauki, do wykazania błędu, do poprawy, do wychowywania sprawiedliwości, aby człowiek Boży był w pełni gotowy, wyposażony do wszelkiego dobrego dzieła. Ten fragment bardzo dobrze znamy. Jest mi ten znany werset, który mówi o tym, że całe Pismo jest natchnione przez Boga. Znamy też to słowo, które tam jest użyte, theopneustos, które oznacza, że jest nie tyle zainspirowane przez Boga, ale jest dosłownie z Jego tchnienia, z Bożego tchnienia. I to jest wystarczający powód dla nas, abyśmy Pisma znali. No jest to po prostu Słowo Boże. Nawet Pan Jezus, rozmawiając z faryzeuszami, nieraz zrównywał to, co jest napisane, z tym, co Bóg mówi. I to jest wystarczający powód dla nas, abyśmy poznawali Pisma, abyśmy Słowo Boże czytali, abyśmy je studiowali, ponieważ dosłownie jest to Słowo Boże nieomylne, doskonałe, przekazane przez natchnionych autorów, tylko że nie natchnionych tak, jak my to rozumiemy często po polsku, czyli no natchnienie teraz mam, wenę, tylko ono dosłownie jest z Bożego tchnienia. I jest nieomylne. I dlatego mamy je znać, ale tutaj jest też w tym fragmencie napisane, że mamy te pisma znać między innymi dlatego, aby nie dać się wprowadzić w błąd. Ludzie źli i oszuści będą coraz bardziej brnąć w zło, sami błądząc, również innych będą wprowadzać w błąd. Ty jednak trwaj w tym, czego się nauczyłeś. Zwłaszcza, że od dziecka znasz Pisma Święte. No i jak to jest z tą znajomością Pisma? Jak to jest z tą znajomością Słowa? Ogólnie w Kościele jest problem z tą znajomością. Problem, który zaczyna się od tego, że bardzo często w kościołach lokalnych brakuje nauczania. Są kazania, często krótkie, bo w wielu miejscach zwraca się uwagę na to, żeby nie było za długo, żeby nie było zbyt długie nabożeństwo na przykład.
I często takie troszeczkę od przypadku do przypadku. I na tym w zasadzie nauczanie się kończy. Są grupy biblijne, które raczej polegają często na tym, że spotykają się członkowie zboru i sobie rozmawiają o jakichś fragmentach, dzielą się swoimi przemyśleniami i na tym koniec. Tak jest bardzo często. No ale to nie powinno tak wyglądać. Nauczanie w Kościele powinno wyglądać tak, że przede wszystkim realizuje ono misję i wizję tego Kościoła. Wiadomo, że Kościół jako całość ma pewną określoną misję, o której też dzisiaj będziemy na kazaniu mówić, ale każdy kościół lokalny jest powołany w danej społeczności po to, żeby realizować tę misję w jakiś określony sposób. No, na przykład są kościoły powołane do tego, żeby na przykład służyć osobom, które się kiedyś zmagały z jakimiś uzależnieniami. Na przykład. Są kościoły, które działają w wielkich metropoliach. Są kościoły, które tak jak nasz działają w małych miasteczkach, gdzie głównie jest klasa robotnicza, pracująca, gdzie są imigranci z różnych narodowości. I nauczanie w kościele powinno do czegoś prowadzić i powinno członków tego kościoła przybliżać do zrozumienia zadań tego kościoła, które przed nim stoją i do przygotowania, i powinno ich przygotowywać do tego, żeby byli oni w stanie te zadania wypełniać jako członkowie kościoła. I podam przykład naszego kościoła. Jesteśmy w Spalding. Spalding, w którym jest mnóstwo Polaków, w którym ogromna większość ludzi, jeżeli nie wszyscy, którzy tu przyjechali, przyjechali tutaj za pracą. I przez to, że przyjechali tutaj za pracą, mamy do czynienia tutaj z takim trochę wywróceniem priorytetów do góry nogami. To znaczy Polacy, którzy przyjechali jeszcze też kiedyś, kiedy w ogóle różnica między zarobkami w Polsce a tutaj była dużo większa, nawet większa niż teraz, trochę się zachłysnęli tym życiem, tym, że można mieć fajny dom, tym, że można mieć fajny samochód, nie jeden, po prostu zwyczajnie pracując. I postawili to na pierwszym miejscu w swoim życiu. I podporządkowali temu wszystko. Małżeństwa, dzieci. Mamy takie sytuacje bardzo często, kiedy mąż z żoną się w zasadzie nie widzą, bo pracują oboje 4 na 4, akurat tak, że się mijają, albo pracuje jedno na nockę, drugi na dzień, akurat tak, że się mijają, albo się widzą w weekend jeden dzień, albo dwa, albo czasami w ogóle.
Mamy problem z dziećmi też taki, że ojcowie, jest tutaj bardzo dużo kierowców, którzy pracują bardzo długo, których nie ma w domu, którzy po prostu nie wychowują swoich dzieci tak jak powinni. I dlatego misją naszego kościoła, którą realizujemy tutaj na miejscu, jest to, żeby przede wszystkim przywrócić priorytety, nauczyć ludzi tego, że Boga trzeba stawiać na pierwszym miejscu, żeby nauczyć ludzi tego, jak wygląda małżeństwo dobre, według Boga, według Bożego porządku, jak wygląda wychowanie dzieci dobre, według Bożego porządku, żeby uwolnić ludzi z tej niewoli, w której się znaleźli. Z niewoli pracy, z niewoli pogoni za pieniądzem. Bo musimy sobie jakby też zrozumieć, że my to wszystko tutaj wiemy, ale też jakby warto jest sobie to przypominać, że w ogromnej większości tutaj nikt nie walczy o przetrwanie. W ogromnej większości jest tak, że chodzimy do pracy i nie tylko, nie że wiążemy ledwo koniec z końcem. To nie jest tak, że musimy być w pracy cały czas, dlatego że inaczej po prostu nie będziemy mieć co jeść, nie będziemy mieć gdzie mieszkać. Tylko zazwyczaj te poświęcenia, gdzie poświęca się rodzinę, dzieci, są po to, żeby mieć lepiej. Żeby mieć fajnie. Żeby mieć lepiej, więcej. Niestety taka jest prawda. No i my w tym kościele realizujemy właśnie taką misję i jesteśmy tu dla tych ludzi, dla tych Polaków, którzy tutaj przyjdą, którzy przyjdą z takimi problemami. Problem w małżeństwie, bo postawiło się pracę na pierwszym miejscu, zaniedbało się żonę męża. Problem z dziećmi, bo postawiło się pracę na pierwszym miejscu, zaniedbało się je. Nie mówiąc już o tym, że nie było w tym wszystkim Boga, który do tego, żeby to wszystko zrobić dobrze, jest niezbędny. I dlatego w nauczaniu w naszym kościele jest dużo mowy o tym, że Bóg ma być na pierwszym miejscu. Bo my się pierwsi musimy tego nauczyć i pierwsi musimy to wprowadzić w życie, w naszym życiu, żebyśmy mogli to później przekazywać dalej i pomagać ludziom, którzy tutaj przyjdą. Tak samo jest z wychowaniem dzieci, dlatego dużo się mówi o wychowaniu, dlatego dużo się mówi o małżeństwie, o roli mężczyzny, o roli kobiety, ponieważ my sami musimy się tego nauczyć, musimy się do tego przygotować i kiedy ci ludzie tu przyjdą, żebyśmy my mogli dać im przykład i powiedzieć, słuchaj, ja miałem to samo, ale teraz jest tak, dzięki Bogu, postawiłem go na pierwszy i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, o co chodzi. I tak powinno wyglądać nauczanie w Kościele. Ono powinno prowadzić ludzi do czegoś. To Duch Święty prowadzi nauczanie w Kościele, ale Duch Święty nie prowadzi od przypadku do przypadku. To nie jest tak, że no dzisiaj Duch Święty mi powiedział, że mam powiedzieć kazanie o tym, a jutro o tamtym, a pojutrze jeszcze o czymś innym. Oczywiście zdarzają się sytuacje, kiedy jest jakiś problem i trzeba się do niego odnieść.
I jest po prostu nauczanie jakby powiedzmy jakieś takie, które my tutaj w zasadzie wiemy, dlaczego się pojawiło. Ale ogólnie rzecz biorąc, na to nauczanie jest jakiś plan. Dlaczego mamy na przykład serię kazań, które omawiają poszczególne punkty naszego wyznania wiary? Dlatego, że każdy członek zboru powinien znać to na pamięć. Powinien umieć się obronić z tego, w co wierzymy. Dlaczego jest kurs podstaw? Dlatego, że każdy chrześcijanin, nie mówiąc już o członkach zboru, ale każdy chrześcijanin powinien mieć podstawy w jednym palcu. Ale jestem też po to, żeby się upewnić, że wszyscy w to samo wierzymy, że wszyscy tak samo wszystko rozumiemy, że nie ma niedomówień właśnie w podstawach. Po co są teraz jest studium biblijne ukierunkowane na poznanie najważniejszych zagadnień z listów apostolskich? No bo budujemy kościół, który wzoruje się i który dąży do tego ideału, którym był Kościół w dziejach apostolskich. I dlatego właśnie, jak już nauczanie w Kościele jest, to bardzo ważne jest nasz stosunek do niego i to, jak my do niego podejdziemy. To nie jest tak, że nauczanie w Kościele, którego jesteśmy członkiem, jest opcją. Jest możliwością, jest jedną z rzeczy do wyboru, że dzisiaj mogę sobie posłuchać kazania pastora, a jutro kogoś innego. Nauczanie w Kościele jest obowiązkowe dla każdego członka zboru. To nie jest tak, że to jest sugestia, że to jest ewentualnie jakaś rzecz, którą warto się zająć. To nie jest tak, że idziemy do kościoła, no posłuchamy sobie kazania, a później zrobimy sobie coś tam. Przychodzimy na grupę biblijną, która powinna mieć strukturę, która grupa biblijna czy studium biblijne nie powinno być po prostu miejscem, gdzie się ludzie spotykają, żeby się powymieniać pomysłami. Oczywiście jest to element, ale powinno być na tej grupie również nauczanie. Powinno być wszystko pod odpowiednią, że tak powiem, kontrolą, czyli po prostu musi być tam ktoś, nauczyciel, który sprawdza zgodność z pismem i to prowadzi. I te nauczania są obowiązkowe dla każdego członka zboru. I naprawdę tym nauczaniom powinniśmy poświęcić czas i uwagę i musimy sobie zdać sprawę z tego, że jest różnica między nauczaniem w podstawówce a nauczaniem na studiach. Jak dzieci chodzą do podstawówki, to wtedy rodzice oczekują, że nauczyciele ich wszystkiego nauczą. Czasem jest jakieś zadanie domowe, ale rzadko. Teraz w Polsce chyba w ogóle jest zakaz, z tego co wiem. Tutaj czasami nasze dzieci, wiem, że jeszcze te najmłodsze nie, ale najstarszy miał, będąc w podstawówce, czasami zadania domowe, ale nigdy się nie musiał uczyć w domu tak naprawdę. Zawsze go uczyli wszystkiego w szkole.
Ale jak pójdziemy na studia, to na studiach profesor wychodzi i robi wykład w swoim tempie, na nikogo się nie oglądając, a później siedzimy w domu i się uczymy. No więc my jesteśmy na studiach w tej chwili, bo wszyscy jesteśmy dorosłymi ludźmi. Ja rozumiem, że możemy mówić, że niektórzy są, powiedzmy, że jesteśmy na różnym etapie, no niektórzy są dłużej w wierze, inni są krócej, niektórzy jeszcze nie mieli okazji wielu rzeczy poznać, bo po prostu nie było kiedy, bo się świeżo nawrócili. To się jak najbardziej zgadza. Ale i ci, i ci są dorosłymi ludźmi. Więc i ci, i ci biorą odpowiedzialność za to, czy znają pisma, czy nie. I ci, i ci biorą odpowiedzialność za to, czy podchodzą poważnie do sprawy, czy nie podchodzą poważnie do sprawy. Bo nauczanie w Kościele jest po to, żeby wskazać na to, co mamy wiedzieć, żeby wyjaśnić pewne sprawy, ale później mamy coś z tym zrobić. Tak jak już nieraz mówiłem, jeżeli nie mamy co robić, więc musimy posłuchać sobie jakiegoś kazania w internecie, nie wiadomo skąd, nie wiadomo od kogo, no to mamy co robić naprawdę. Bo gdyby tak wziąć kazanie z niedzieli, słowo wstępne z niedzieli, wszystkie wersety, które tam były, przeczytać, przeanalizować na spokojnie, posłuchać jeszcze raz, po to to jest publikowane, pójść dalej, poczytać sobie odnośniki, które są do innych fragmentów w Biblii, na przykład do Starego Testamentu, naprawdę to przestudiować i się tym zająć, to nam tygodnia nie starczy. No nie będziemy mieć czasu na słuchanie kazań w internecie wtedy. A do tego jest jeszcze grupa w poniedziałek, na którym zaczęliśmy studium listów apostolskich, gdzie też jest dużo. Był kurs podstaw. Teraz pytanie, czy kurs podstaw był na zasadzie zakuć, zdać, zapomnieć, czy był na zasadzie naprawdę to jest wiedza dla mnie, która jest bardzo cenna, bo to są podstawy, ktoś to przygotował, prawda? I chwała Panu. I biorę się i naprawdę przykładam się do tego, żeby to wiedzieć i rozumieć, bo to jest coś, co ja mam znać. To są podstawy, które gwarantują mi, że nie zostanę nigdy zwiedziony, że nie zostanę nigdy oszukany przez nikogo. A nawet jak się dam na chwilkę, to sobie przypomnę później te podstawy, bo się nie, nie, to coś nie gra, coś jest nie tak. Ale to jest nasza odpowiedzialność. To jest odpowiedzialność każdego dorosłego człowieka, który będąc w kościele jest już dorosły. I dlatego na przykład jest wielki szok, kiedy ktoś słyszy, że w kościele jest kurs podstaw i że później go trzeba zaliczyć. No, trzeba. Pewnie, że trzeba. Pewnie, że trzeba, dlatego że jeżeli nam się nie chce tego zrobić, To po co my tu w ogóle jesteśmy wtedy? Jeżeli nie interesuje nas nasz Pan, jeżeli nie interesuje nas Kościół, jeżeli nie interesuje nas, skąd to się wszystko wzięło, jak nie interesuje nas prawda na ten temat, to po co my to robimy? I szczególnie ważne to jest teraz, dlatego że zbliżamy się teraz powoli do końca właśnie tej serii, która wyjaśnia poszczególne punkty naszego wyznania wiary. Dzisiaj będzie o Kościele, powtórka tak naprawdę z wielu rzeczy, może coś nowego, ale raczej dla większości chyba powtórka. I później chyba zostały jeszcze dwa punkty i w zasadzie kończymy tą serię. I chciałbym, żeby po zakończeniu tej serii naprawdę coś z tej serii zostało. Żeby to nie było na zasadzie, o, były tam kazania o wyznaniu wiary. A to wszystko jest opublikowane, żeby przesłuchać, żeby poczytać, żeby przestudiować i poznać Pisma. Po to to jest. Po to publikujemy to w internecie też. Żeby można było to zrobić. Dlatego zwracam na to uwagę i zachęcam do tego i apeluję też, żeby naprawdę od dzisiaj po prostu zaplanować sobie to. Zaplanować sobie czas na to, żeby naprawdę przyłożyć się do tego, żeby nauczanie ze swojego kościoła znać, a nie tylko go posłuchać i później zapomnieć. Amen.